Nowy nabytek Jaskółek, Kacper Gomólski, swego czasu brązowy medalista Mistrzostw Polski, reprezentant kraju, kadrowicz. Czego obiecujesz sobie po tym sezonie?
Jeśli chodzi o sezon, no, przede wszystkim chciałbym zdrowo przejechać sezon, bo w zeszłym roku zdarzyła mi się kontuzja tydzień przed Mistrzostwami Świata, więc przede wszystkim na pierwszym miejscu stawiamy zdrowie, a później cele związane z jazdą.
Nie boisz się podjęcia wyzwania, jakim jest Ekstraliga?
Nie mam żadnych, nie boję się praktycznie niczego, więc no, zobaczymy, jak to wyjdzie na torze. Lubię wyzwania, dlatego przyszedłem do Tarnowa. Mam się od kogo uczyć, bo jest Greg, jest Maciek Janowski, więc będzie kogo podglądać.
Kibice twierdzą, że właśnie ty, Maciek Janowski, powinniście być najsilniejszą parą juniorską w naszym kraju. Na pewno zacięta rywalizacja z braćmi Pawlickimi.
No, jeśli chodzi o nazwisko, to rzeczywiście mamy dosyć mocną ekipę, jeśli chodzi o juniorów, ale to wszystko wyjdzie na torze, wiadomo. Zależy też od dnia, od toru, więc no, dużo czynników się składa do tego, żeby właśnie był wynik.
Kacper, pamiętam twój występ 2 lata temu na torze w Toruniu, finał indywidualnych mistrzostw Polski w kategorii juniorów. Mieliśmy wtedy okazję rozmawiać po meczu. Wtedy no, ogromny twój pech. Upadek w ostatnim twoim starcie na prowadzeniu, tytuł mistrza Polski, złoty medal uciekł sprzed nosa. Czy na przykład w tym roku jesteś w stanie taki tytuł zdobyć?
Oczywiście, pojechałem tam, żeby jak najlepiej się pokazać. Wyszło tak, że no, walczyliśmy ja, Maciek i Przemek o pierwsze miejsce w ostatnim biegu. Prowadziłem przed ciężkie, no cóż, takie jest żużel, wiem, co zrobiłem źle, już miliony razy oglądałem ten bieg, więc wiem, co zrobiłem źle i myślę, że w tym roku jestem w stanie powtórzyć taki wynik.
Po 2 latach banicji na stare nowe śmieci wrócił Janusz Kołodziej. Stary, ale przebudowany tor. Jakie pierwsze wrażenia?
No bardzo dobre, no. Na torze się jeździ świetnie, jest nowa nawierzchnia. Jeździ się dobrze, cały czas testujemy, sprawdzamy. To jest zbyt krótki czas, by coś powiedzieć.
Oczywiście jeszcze kilka sparingów, potem start do ligi. Jakie są twoje plany? Wiem, że wystartujesz w memoriale chyba Smoczyka, tak?
Tak, tak. W sobotę jadę na Smoczyka, później chyba jakiś sparring w Gnieźnie, tak że będziemy jeździć.
A chyba także turniej Dobruckiego chyba w Zielonej Górze.
Tak, ale to dopiero z czasem się okaże, jak to będzie z tym turniejem.
Jakie plany na ten rok, jakie marzenia?
No wiadomo, chcemy powalczyć na jak najlepsze miejsce w lidze i to jest na głównym miejscu.
No to zaproś już kibiców na pierwsze ligowe spotkanie.
No tak, gorąco serdecznie wszystkich zapraszam na ten pierwszy mecz. Będzie warto oglądać nową drużynę, nowy tor, nowy zespół.